Audioteka Apologetyczna przedstawia Błogosławiony ksiądz Roman Archutowski. Historia Kościoła Katolickiego w zarysie. Część trzecia. Początek Kościoła, a Żydzi. Zburzenie Jerozolimy. Chrześcijańska gmina w Jerozolimie powoli, ale stale się powiększała. Wierni trwali w nauce apostolskiej, w uczestnictwie w łamaniu chleba i modlitwach. Zwykłym miejscem zebrań chrześcijańskich były domy prywatne. Tam gromadzili się na wieczorne nabożeństwa i wspólne spożywanie pokarmów. Ale i świątynia jerozolimska nie przestała być dla apostołów i pierwszych chrześcijan miejscem modlitwy. Odwiedzali ją, ale nie brali udziału w ofiarach. Liczne nawrócenia Żydów i wzrost chrystianizmu przeraziły i oburzyły wodzów narodu żydowskiego. Wezwali oni świętego Piotra i świętego Jana przed swój sąd i stanowczo zakazali im nauczać o Jezusie Chrystusie. W odpowiedzi usłyszeli śmiałe słowa księcia apostołów. Rozsądźcie, jeśliż jest sprawiedliwym przed oczyma Bożymi, was raczej niźli Boga słuchać. Mimo to Żydzi wtrącili apostołów do więzienia, a nawet ich ubiczowali. Wówczas to w Sanhedrynie w ich obronie wystąpił uczony Gamaliel, mówiąc: Powiadam wam, odstąpcie od tych ludzi i zaniechajcie ich. Jeśli jest z ludzi ta rada albo sprawa, rozchwieje się. Lecz jeśli jest z Boga, nie będziecie mogli tego rozerwać, byście snać nie znaleźli się walczącymi z Bogiem. Pomimo takiej przestrogi wkrótce wybuchło ze strony Żydów prześladowanie chrześcijan. Pierwszą jego ofiarą stał się święty Szczepan, diakon, ukamienowany przez Żydów. Chrześcijanie, z wyjątkiem apostołów, nie chcąc narażać się na krwawe prześladowanie, opuścili Jerozolimę i rozproszyli się po Judei i Samarii oraz prowincjach sąsiednich. Wynikiem tego rozproszenia było szerzenie się nauki Chrystusa w dalszych prowincjach Palestyny. Po różnych miastach powstawały nowe gminy wiernych, urządzone na wzór jerozolimskiej. Wierni tych gmin pozostawali w ścisłej łączności z apostołami, którzy ustanawiali na czele każdej z nich tak zwanych prezbiterów, to jest kapłanów.
Zdarzeniem doniosłym dla pierwszego kościoła było nawrócenie Korneliusza, setnika rzymskiego w Cezarei, pierwszego poganina. Na wyraźny rozkaz Pana Boga święty Piotr ochrzcił go wraz z domownikami i przyjął do kościoła. Odtąd poczęto opowiadać Ewangelię poganom, a praca wśród nich była bardzo skuteczna. W krótkim czasie w Antiochii Syryjskiej powstała gmina chrześcijańska, złożona przeważnie z nawróconych pogan. Tutaj po raz pierwszy wyznawców Pana Jezusa nazwano chrześcijanami. Antiochia stała się niebawem środowiskiem ruchu chrześcijańskiego, gdyż stąd misjonarze roznosili naukę Chrystusa na wszystkie strony. W Antiochii powstało pewne nieporozumienie. Chodziło o moc obowiązującą ceremonialnego prawa Starego Zakonu. Chrześcijanie nawróceni z żydostwa zmuszali chrześcijan nawróconych z pogaństwa do przestrzegania żydowskich przepisów rytualnych. Ci zaś opierali się temu. Zasadnicze rozstrzygnięcie tego sporu załatwione było przez apostołów, którzy zebrali się na pierwszym soborze w Jerozolimie około roku 50. Zbadali tę sprawę i przez usta świętego Piotra ogłosili następujący wyrok. Zdało się Duchowi Świętemu i nam, abyśmy więcej nie kładli na was ciężaru, oprócz tych potrzebnych, abyście wstrzymali się od rzeczy bałwanom ofiarowanych, od krwi, od rzeczy dławionej i poróbstwa. Wielu Żydów przyjęło chrystianizm, większość jednak pod wpływem fałszywych pojęć o Mesjaszu odniosła się do Chrystusa niezwykle wrogo. Wkrótce też spotkało ich nieszczęście, które Chrystus zapowiedział Jerozolimie, mówiąc: Przyjdą na cię dni, a nieprzyjaciele otoczą cię wałem, oblegną cię i ścisną cię zewsząd, ciebie i twe dziatki, które są w tobie. Powalą o ziemię i nie pozostawią w tobie kamienia na kamieniu, ponieważ nie poznałaś czasu nawiedzenia twego. Proroctwo Chrystusa spełniło się całkowicie. W 70 roku za sprawą Tytusa, wodza wojsk rzymskich, Jerozolima została zburzona. Świątynia stała się pastwą płomieni. Ludność zaś albo zginęła podczas oblężenia, albo dostała się do niewoli. Od tej chwili Żydzi pozbawieni ojczyzny muszą błąkać się po obcych krajach, bez ofiar, bez świątyni, bez króla, nielubiani przez wszystkich.
Dla chrześcijan zburzenie świątyni stanowi wypadek dodatni. Chrześcijanie jerozolimscy, od dawna znienawidzeni przez Żydów, po raz pierwszy w Perei zetknęli się z nawróconymi poganami i zbliżyli się do nich. W ten sposób chrześcijanie, uniezależniając się od narodowo-politycznej współpracy z Żydami, usuwali się od wpływów synagogi, a Kościół czynili instytucją niezależną i powszechną. Przedział między chrześcijanami a Żydami zwiększał się nieustannie. Żydzi w synagogach wyklinali chrześcijan, podburzali przeciw nim pogan. O Chrystusie i Najświętszej Maryi Pannie szerzyli najrozmaitsze oszczerstwa, których echem jest dzisiejszy Talmud. Rozszerzenie chrystianizmu. Od samego początku chrystianizm szerzył się niezwykle szybko. Pierwsze gminy chrześcijańskie powstały w większych miastach: Jerozolima, Antiochia, Aleksandria, Rzym. Z nich chrystianizm szerzył się na okolicę i cały świat. Już w II wieku nie było kraju, a nawet miasta bez gminy chrześcijańskiej. Świadczy o tym Justyn Męczennik. Nie ma narodu, nawet najbardziej barbarzyńskiego, gdzieby nie zanoszono w imię ukrzyżowanego modlitw i dziękczynień do Boga, Stwórcy Wszechświata. Również Tertulian pisze: Wczorajsi jesteśmy, a wszystko wasze wypełniliśmy. Państwo, miasta, wyspy, zamki, nawet obóz, pałace, senat, rynek. Chrystianizm w Azji. Największy kościół w Azji był antiocheński, w początkach rządzony przez świętego Piotra. Również cieszyły się sławą kościoły w Efezie i Smyrnie. W Cylicji słynęły gminy w Tarsie i Mopswestii. W Syrii były biskupstwa w Samosacie i Cyrze. W Mezopotamii zasłynęła gmina w Edessie. Według podania chory król Edessy, Abgar, listownie prosił Chrystusa o uzdrowienie. Chrystus mu odpisał i zapewnił go, iż odzyska zdrowie. Seleucja stała się później ogniskiem ruchu chrześcijańskiego na Partię, Persję, Medię i Baktrię. W Bitynii Nikomedia posiadała wspaniałą świątynię. Chrystianizm w Europie. Bardzo wcześnie przyjęły chrystianizm Macedonia i Grecja, a każde w nich miasto miało swego biskupa. W Italii ogniskiem ruchu chrześcijańskiego był Rzym. Poza Rzymem i Sycylią powagę zyskały biskupstwa w Neapolu, w Mediolanie, Rawennie i Akwilei.
We Francji do utrwalenia chrystianizmu przyczyniły się jej nieustanne stosunki handlowe z Azją Mniejszą. Główne biskupstwa były w Lyonie, Wienie i Marsylii. Do Germanów chrystianizm dotarł już w II wieku. Najprędzej zawitał nad brzegi Renu. Stamtąd przedostał się do Belgów. Chrystianizm w Afryce. Chrystianizm w Afryce rozszerzył się prawdopodobnie z Rzymu. Rzym bowiem dostarczył misjonarzy do północnej Afryki, gdzie nawet w Numidii i Mauretanii powstało wiele kościołów. Sam Egipt miał około 100 biskupstw, a cały północny brzeg Afryki usiany był chrześcijańskimi wioskami i miasteczkami. Do szybkiego szerzenia się chrystianizmu przyczyniły się charakter chrystianizmu i jego wyznawców oraz stosunki i urządzenia ówczesne. Już sama treść religii chrześcijańskiej z jej przykazaniami pociągała wielu. Garnęli się do niej ubodzy, niewolnicy, niewiasty, bo w niej znajdowali dla siebie pociechę i otuchę do życia. Nie mogli lekceważyć jej i uczeni, bo podawała im rozwiązanie najważniejszych zagadnień o Bogu, nieśmiertelności duszy, zapłacie pośmiertnej, a wszystkim zapewniała pokój i zadowolenie. Nie mniejszą dla wielu pobudką łączenia się z Kościołem było świątobliwe życie chrześcijan, ich czystość, miłość bliźniego, zaparcie się, szczególnie przedziwna stałość męczenników w wyznawaniu wiary wzbudzały podziw powszechny, powodowały liczne nawrócenia. Najważniejszą zaś tego przyczyną była opieka Boża nad Kościołem, która przez cuda apostołów i wiernych oraz przez swą łaskę oświecała umysły, poruszała serca do przyjmowania Ewangelii. Ta sama opatrzność Boża sprawiła, że stosunki i urządzenia ówczesne ułatwiły drogę głosicielom Ewangelii. Cały niemal znany wówczas świat podlegał berłu rzymskiemu, a w nim wyśmienite drogi, nieustanne stosunki handlowe oraz powszechna znajomość języka greckiego i łacińskiego torowały drogę misjonarzom chrześcijańskim. Ale pamiętać trzeba, że te same stosunki ułatwiały i prześladowcom walkę z chrześcijanami. W swoim rozwoju chrystianizm miał wiele trudności, mimo to szerzył się szybko. Był to skutek boskiej nad nim opieki, nie zaś wynik sił naturalnych. Stwierdził to święty Augustyn, gdy pisał: albo rozszerzenie chrystianizmu dokonało się przy pomocy cudów rzeczywistych, albo samo rozszerzenie się chrystianizmu bez cudu musi być uznane za cud największy.
Na zewnątrz wobec władz państwowych chrześcijanie nie zawsze ujawniali swój charakter. W początkach przeto, do zburzenia Jerozolimy, chrześcijanie uchodzili w pewnych kołach za sektę żydowską. Do tego też czasu korzystali z przywilejów, jakie prawodawstwo rzymskie przyznawało synagodze. Po 70 roku, kiedy nastąpiło zupełne zerwanie chrześcijan z żydostwem, chrześcijanie poczęli występować jako członkowie stowarzyszeń pogrzebowych. Stowarzyszenia te, Collegia Funeratica, istniały w państwie od dawna. Członkowie, przeważnie ludzie ubodzy, składali do wspólnej kasy miesięczną składkę. Z zebranych sum urządzali wspólne cmentarze, pogrzeby i uczty. Państwo zatwierdzało te bractwa, uznawało ich syndyków, udzielało im przywilejów. Otóż Kościół skorzystał z istnienia tych bractw i sam w II i III wieku wystąpił wobec państwa jako bractwo pogrzebowe. Uczynił to Kościół, gdyż bez ujmy dla wiary tylko w tej formie miał zapewnione spokojne użytkowanie posiadłości ziemskich, w których mieściły się chrześcijańskie podziemne cmentarze, katakumby, znane władzy i ludowi. W tych warunkach Kościół, mając zapewnione istnienie, rozwijał się szybko. Nieustannie zyskiwał zwolenników zarówno wśród ubogich, jak i bogatych. W krótkim też czasie stał się potęgą duchową, której zwycięstwo groziło poganizmowi upadkiem. Dlatego poganizm wypowiedział chrystianizmowi zaciętą walkę. Użył potęgi państwa do prześladowania Kościoła i chrześcijan. Koniec części trzeciej.